Cieszę się, że w okresie polskiej prezydencji w Unii Europejskiej jest możliwe tak ważne spotkanie.
BusinessEurope to jest dwadzieścia milionów firm, sto dwadzieścia milionów zatrudnionych.
Cieszę się, że w okresie polskiej prezydencji w Unii Europejskiej jest możliwe spotkanie przedstawicieli pracodawców z wszystkich krajów europejskich w Polsce. To także symbol i sygnał, że Polska i Polacy wierzą w wolny rynek, wierzą także w integrację europejską. Wierzymy, że sama konkurencyjność, zdolność do konkurowania i wola do skutecznego konkurowania jest źródłem sukcesu.
W takim stanie ducha, w takim stanie świadomości Europa musi zauważyć, że żyjemy w konieczności albo będziemy w kryzysach żyli.
Fakt, że po raz pierwszy w Polsce odbywamy Radę Prezydentów BusinessEurope, na pewno jest szalenie istotny. Spora część z tych ludzi po raz pierwszy jest w ogóle w Polsce. Myślę, że to, tak powiem, jest takie dobre poznanie z Polską, a przecież no, trzeba pamiętać, że BusinessEurope to jest dwadzieścia milionów firm, sto dwadzieścia milionów zatrudnionych, największa organizacja gospodarcza praktycznie świata. Więc myślę, że wszyscy ci ludzie, którzy tutaj są, będą jakimiś ambasadorami Polski.
I think the whole situation, everything is so difficult at the moment and challenging for the political leaders as well as for the business community itself, as it ever was in the last ten years. So, under these circumstances, let me repeat, I congratulate the Polish presidency. Excellent, outstanding job. We have had, uh, quite a long discussion. There's no other way than safeguarding the euro. We have, of course, to make sure that more discipline takes place quickly, that, uh, deficit spending is coming to an end quickly.